Siedzi. Uderzył w żabę. Muszę iść, bo tam ciężko będzie tak wyholować w tych glonach. Jeszcze siedzi. Raczej to nie będzie potwór, ale uderzył w żabę. Taki był plan dzisiaj. Na powierzchni w tych liściach. Co to za rybsko? Zobaczcie, jest. Nie, jest taki też mały, nie? O, ładny szczupol. Taki oto całkiem przyjemny, siedemdziesiąt dwa centymetry szczupaczek. Nie jest za gruby, ale dla mnie dzisiaj najważniejsze jest to, że łupnął na żabkę. Chciałem dzisiaj złowić coś z powierzchni, no i mi się udało. I zmykaj, ziomeczku.